Cześć, tutaj tumek.pl z browargdynia.com. Dzisiaj jest piątek, a więc szukałem jakiegoś piwa, które można byłoby kupić na półce sklepowej, niekoniecznie w dużym markecie i fajnie zacząć weekend, to znaczy tak, żeby się nie zgasić tym jednym piwem. I znalazłem takie piwo. Ono gasi, bo jest strażackie, ale mam nadzieję, że zgasi pragnienie w sposób bardzo fajny i przyjemny. Bojanowo to małe miasteczko na południu, nie wiem, co to za województwo, województwa wielkopolskiego. Kolejne piwo wypuszczone przez browary regionalne Jakubiak, spółka z OO, czyli browar przejęty, no właściwie kupiony, ponieważ on skapitulował podczas kapitalizmu przez pana Marka Jakubiaka. Według mnie bardzo fajna inicjatywa, aby z tego nie powstała druga grupa Żywiec, ale myślę, że bardzo, bardzo fajnie działa pan Jakubiak, przepraszam, jakby ożywiając te browary, które kiedyś warzyły, które mają za sobą lata świetności, a dzisiaj już ich nie ma. Czekam, panie Marku, na Słupsk. Bardzo fajny <clears throat> browar w czerwonej cegle, podobno zamknięty na 4 spusty. Bardzo ciekawa propozycja może być. Dobra, Bojan Strażacki. To drugie piwo po Bojanie Toporku, które chyba oddaje hołd strażakom. A nie chyba, tylko na pewno. Dzień Strażaka jest 4 maja, a my 4 kwietnia będziemy je degustować. Z tym, że Bojan Toporek to prawie taka sama etykieta, tylko biało-czerwona, w takich narodowych barwach. O ile dobrze pamiętam, nie chciałbym to skłamać, 14 ekstraktu, 6 alkoholu, ale nie wiem, czy dobrze pamiętam. W każdym razie Strażackie ma 11 ekstraktu i 5% alkoholu. Piwo niefiltrowane typu lager. Co ciekawe, znaczy generalnie tak, etykieta w sumie no minimalistyczna, ale wszystko na niej co trzeba jest. Krawatka również dosyć interesująca. Co do kontry, no mam tu jakąś taką małą uwagę, aczkolwiek to jest tylko moja jakaś tam sugestia. Pół kontry zajmuje informacja o husarii przed, Huzaria przed pałac, tak? Czy jak to jest? Tak, Huzaria przed pałac. Był czas w historii naszego narodu, który wzbudza podziw całego cywilizowanego świata, kiedy honor był ważniejszy od życia. Był czas chwały, niewyobrażalnych zwycięstw. To był czas huzarii. No w pewnym sensie tak. Kiedy huzarią dowodził wielki taktyk i strateg pan Jagiełło, No to mądrze jej użył i Huzaria odnosiła swoje zwycięstwa. Natomiast chociażby z tego co pamiętam w bitwie o Zaporoże poległa i to w fatalnym stylu, była źle zarządzana. Także z tą husarią na piechotę nie wiem. Kapsel bardzo fajny, bardzo ciekawy, wielki plus dla Bojana. Jest tutaj u góry, kapsel jest podzielony na pół, gdzie górną część to obrazek browaru, a dół informacje. Tyle, że ten obrazek jest bardzo słabej jakości, ale plus. Wobec tego kapsel cały. Przepraszam za szkło, bo nie jest niestety Bojana. Postaram się o jakoś tak to wlać. Nie powiedziałem ciekawych rzeczy. No, nawet, słuchajcie, jak na piwo typu lager. Jest nieźle, zobaczymy jak jest z butelki. No dobra, no powiem, że jest nieźle, tak? Mogło być lepiej, ale jest nieźle. Co ciekawe, dlaczego przyczepiłem się do tej husarii? Zamiast pół kontry zabierać na to, można byłoby chociażby opisać dokładnie skład. Nie wiem, kto jest targetowym klientem tego piwa. Czy ci ludzie, którzy kupują koncerny, trudno im powiedzieć. W każdym razie nawet ci ludzie zwróciliby uwagę na to, jaki jest zasyp tego piwa, albo jakie chmiele zostały użyte. No, można się tego dowiedzieć ze strony internetowej, ale na piwie byłoby to całkiem ciekawa inicjatywa. Są tu cztery chmiele dla waszej informacji. Lubelski marynka, czyli polskie chmiele. Lubelski marynka, sybilla i amarillo. Amerykański chmiel w lagerze, amarillo. Jestem w szoku. W toporku był oprócz tej trójki Cascade. Też legenda. Słuchajcie, co do oceny. Kolor. Największy ból jest taki, że wy tego koloru nie widzicie tak jak ja. Kolor jest jasny, jasno-złoty. Wy widzicie, widzę taki bursztynowy, ale on jest jasno-złoty. Wysycenie fajne. Piana, taka piana prawie na jeden palec. Ale za to dobrej jakości ta piana jest.
Proszę. U góry jest struktura prawie że taka ładna. Ja to nazywam betonem, ale fajne. No czuć chmiele, one jakoś tam nie atakują sensorów moich, ale czuję, że jakieś chmiele tutaj są. Czy czuję amarillo? Jeżeli chcecie poczuć w ogóle amarillo, chmiel, kupcie piwo Demolen Amarillo. Biała, prostokątna etykieta i duży czarny napis Amarillo u góry. No to piwo jest po prostu boskie. Boskie piwo. Demolen Amarillo. Zobaczycie, jak może amarillo. Tylko że jest mocne piwo, ale zobaczycie, jak może amarillo pachnieć. Na zdrowie. To jest to, czego szukałem. Krótko mówiąc, to jest piwo, którym można zacząć fajnie wieczór piątkowy, jeżeli nie ma się innych zobowiązań i w sobotę nie idzie się na grafik do pracy. Słuchajcie, piwo jest przyjemne w odbiorze, chociaż na początek rzuca się jakiś metal, ale on zaraz znika. Jest taki chlebek, który jest charakterystyczny dla lagera. Za chwilę za tym to wszystko znika i pojawia się ekstra goryczka, ale króciutka, ona nie zalega i fajnie na finiszu delikatnie podkreśla, że halo, to jest lager, to nie jest IPA, to jest lager. Pijcie to piwo schłodzone. Jak na razie dosyć ciekawie nawet oblepia szkło. Piwo jest, jak mówię, powinno być wodniste, bo to jest jedenastka. Czym Bojan schodzi, strażackie wersje schodzą powoli do dziesiątek, bo jedenastka to już jest blisko czeskiej dziesitki. Powiem tak krótko. Piwo sesyjne, piwo przyjemne. Czuć w nim chmiel na końcu, na finiszu, ale krótki finisz chmielowy jest, ale właśnie o to chodzi. Jest takie zaznaczenie, o, jest. Ja generalnie amarillo tutaj nie czuję, no, bardzo mi przykro. Nie czuję tutaj amarillo. Ale chmiel czuję. Piwo w kolorze jasnej słomki. Ja spróbuję zapalić światło, może będzie lepiej widać.
No lepiej. Mój błąd. Piana utrzymuje się na pół palca w tej chwili, już przez dłuższy okres czasu. Piwo bardzo przyjemne w odbiorze. Piwo, które nadaje się na początek piątkowego wieczoru. To jest to piwo, o którym mówiłem. Zresztą u nas nie ma takiej tradycji w Anglii, kiedy się idzie po pracy do pubu. Co wziąć? Stouta? Portera? No nie no. Ejla? No ejla. Albo leciutki lager. 11, 5% alkoholu, 4 chmiele, czuć te chmiele. Jak już powiedziałem, fajna goryczka na końcu, krótka, bez większych wad. Przyjemna cena. Doleję jeszcze na koniec. Zobaczymy, czy coś się dzieje, bo piwo jest przecież niefiltrowane. No nie jest takie klarowne, to dobrze, fajne, jest opalizujące. I o to chodzi. Przyjemny, naturalny lagerek. Oby pan Jakubiak dalej <clears throat> przejmował. No nie wiem, jak to nazwać właśnie. Odrestaurowywał browary? Wykupywał browary. Bardzo fajna inicjatywa. Lepsze niż każdy koncerniak. Polecam. Przypomnę Wam Bojan Strażackie. Bardzo przyjemne piwo. Nadaje się na początek piwnej sesji, na drugie, być może nawet na trzecie. Nie powinno nas zgasić, a powinno zgasić dobrze nasze pragnienie. Naprawdę super do gaszenia pragnienia. Polecam. Ja myślę, że dam tutaj spokojnie 5,5 ocenę w skali do 10 od browargdynia.com, tumek.pl. Poleca się, żegna. Do następnego wpisu. Prawdopodobnie jutro będzie Ursa. Zobaczymy, czy będzie dobra, czy zła. Do zobaczenia.